Najświętsze serce Jezusa, którym sobie Ojciec bardzo upodobał. Najświętsze serce Jezusa, którego pełni wszyscyśmy otrzymali. Najświętsze serce Jezusa, pożądanie wdów Wiedeńskich. Najświętsze serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia. Najświętsze serce Jezusa, hojne dla wszystkich.
Trwają
Od modlitwy.
No właśnie, dlatego też przyjechaliśmy w tej sprawie. Rozumiem, tutaj Państwo się modlą.
Tak.
Widzę od...
Ze względu, że jest więcej ludzi w kaplicy celi, ze względu na prawo, które jest, nie zmieścili się.
Mhm. Rozumiem, rozumiem. Czy osoby już też tutaj
Tutaj nie muszą mieć ze swoją ale widziałem, że przyszły maseczki.
tutaj tak Przyszły maseczka tutaj, tak?
Tak, tak.
Rozumiem, jakieś dane potrzebuję
Czyje? Ojciec Radny czy ksiądz Michał Woźnicki.
Mariacka, pomnik tysięcy siedmiuset siedemdziesięciu dziewięciu kapłanów, którzy życie swoje oddali Chrystusowi i Polsce.
Po dziewiętnastym wieku Szczęść Boże, Panie Boże. Miłuj Panie Boże. Co to z was robią?
Kim jest Wątecki,
Jakbyście mieli nurkować dziesięć metrów.
który dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku zakończył program pięćset dwudziestu siedmiu lat.
Proszę, proszę bardzo. Bóg się święty Nie ma kościoła.
Program przebywało, wydali życie.
Jest minister.
Nie, służbę tutaj także nie ma.
dwunastego października tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego roku w Konstantynopolu.
Muszę iść do góry w takim razie.
dwudziestego dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku
Czy ksiądz ma coś przeciwko podawaniu danych?
ich świętego, który jest gwiazdką Owsiaka, poszedł do nieba
Same dobro.
trzynastego stycznia tysiąc dwa tysiące
Ksiądz Michał Woźnicki.
No, ale jak ksiądz będzie mógł, chciał, żeby te dane były podane, to nie będzie problemu.
Tutaj fundator biskup Edmund Nowicki, urodzony w tysiąc dziewięćset roku, zmarły w szpitalu, co odkrył kardynał Wojda w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, dziesiątego marca.
Tak.
Gdański ordynariusz Więzienia Boże.
Osoby osoby nie sobie mszę świętą
Dachau.
Jeden święty, jeden mszę świętą Pan Bóg nie Nie, to nie wiem.
Jeden No to błogosławił, to prosimy
To nie jest teren zamknięty.
Organizator polskiego kultu.
Koło na terenie
Nie, to jest teren zamknięty.
Bronił społecznych elit.
prywatny tak?
W terenie zamkniętym w kościele, to nie jest kościół, jest msza
Kim jest Gądecki?
Nasza krytyczne
święta polowa.
Jak można pozwolić
organizowania innych uczestniczących funkcji zgromadzeń zgromadzonych, organizowanych w ramach działalności i zeznania.
na taki cyrk, na uświęcenie przestępcy, który
Pana zdaniem, ja czytałem te dokumenty
Dlatego,
otwierał wystawę Solidarności,
dotyczące kościoła i ja nie
dlatego
ich Solidarności, Solidarności przestępców,
pewien, czy to jest świętego Wojciecha Bartolomeusa.
naprawdę
którzy podczas stanu wojennego,
Panowie wiecie, że dzisiaj świętego Wojciecha głównego patrona Polski.
szkoleni przez swój mundur święty z Hamburga,
Ochrzczeni każdy z was.
spotkali się w Güstrow, w mieście fundacji pradziadka polskiej królowej Małgorzaty Blanki Pruskiej, która jest pochowana w Raciborzu przy Hamburgu, a urodziła się w Berlinie, który fundował jej dziadek Otton
Tak, to trzeba wtedy strzelać też, tak? W nocy, tak? Pan jak rozkaz padnie.
Proszę księdza, my teraz tutaj omówimy sytuację, która nigdy
trzeci. Jej babcia Bożena jest pochowana, Przemysłówka jest pochowana we Wrocławiu.
Proszę, niech pan zachowa szacunek wobec mszy, którą ludzie odprawiają, uczestnicząc w momencie, że tysiąc lat temu święty Wojciech, który tutaj przyszedł, został męczennikiem, odprawiał tę mszę świętą, w której ja staję, na której nie ma miejsca dzisiaj w żadnym kościele.
Zmarła dwudziestego szóstego maja tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego roku. Jej pradziadkiem był sam był
Na terenie kościoła
Adolf czwarty, brat biskupa Brunona, założyciela Berlina.
Co tutaj według przepisów ma pan przepisowy?
Tam, gdzie zjawiła się matka Urodził się w ojczyźnie Ojciec Roland jej kolonizatorem.
Proszę księdza, ksiądz
Tak.
powinno być najwięcej
Wewnątrz, w kościele.
Wystawę
ksiądz tak uważa, ja uważam,
Nie.
Dzisiaj
Nie, no tak jest napisane.
Prawo mówi w kościele.
to nie
To niech pan swojego przełożonego woła.
są rocznicę urodzin Miasta Berlina, czyli
Ale ja nie muszę wołać swojego przełożonego.
Szanowny panie, dlatego odprawiamy tutaj mszę, dlatego że wewnątrz kościoła nie ma miejsca, w kaplicy się nie mieścimy i
Śnieżny. Zwyciężył dziewięć.
Ksiądz spełnia służbę i posługę według
msza święta polowa.
Opiewał się zwycięstwa
Kościoła, a my pełnimy swoją służbę według przepisów.
Więc przepisy te dotyczą wnętrza kościoła, a nie zewnątrz.
No więc dlatego księdzu powiedziałem, rozumiem, to, to ostatnie zdanie księdzu powiedziałem.
Szanowny panie, idę do mszy świętej.
Dlaczego podejrzewamy
Jezu,
Tak.
Kościoła? Jeżeli ktoś ujmie ten
Jezu,
Przestępca Guzdek dał rozkaz wyszczepienia polskiego wojska szesnastego
Jezu, Rosario,
Tak, do więzienia proszę mnie zabrać.
kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Za to dostał archidiecezję białostocką.
Szanowny panie, miała się o dziewiętnastej za tydzień czasu. Pan jest na służbie, ja jestem na służbie.
Księskiego oraz mszy świętej trydenckiej.
Pan
Przestępca, tak jak oni wszyscy.
Klasztorze Wronieckiej. Jezu,
Historia tego zakonu do dziś wzbudza kontrowersje, a skarb schowany tam, gdzie serce twoje, nadal rozpala emocje poszukujących.
Dobrze pamiętam, dobrze tutaj wiem?
Pomnik zamordowanych kapłanów postawiony dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku w Poznaniu podczas trwania Zbójeckiego Soboru za panowania człowieka, który jest świętym, ale nawet nie ma dowodu, że był ochrzczony.
Ołtarzem się kłania, szanowni Państwo, każdy z was jest ochrzczony bezbrzeznikiem. Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Petersburg urodzony jedenastego
Niech będzie pochwalony
Na wieki wieków. Amen.
lipca tysiąc sześćset sześćdziesiątego
Nikt o tym nie mówi.
czcigodni wierni.
Pomnik jest w Poznaniu.
Niemiec w Rzymie, monarchii ukończył Seminarium Sowieckie Adalberta.
Nie ma przypadków, są znaki. Dzisiaj świętego Wojciecha, patrona Polski, męczennika.
Zaginął czwartego marca tysiąc sześćset siedemdziesiątego szóstego
Mamy rok dwa tysiące dwudziesty.
tysiąc sześćset siedemdziesiątego szóstego roku.
Odprawiamy, kapłan odprawia mszę świętą na cześć świętego Wojciecha.
Właściciel przyjmując wiarę do Wenecji czternastego maja tysiąc
Mam tytuł ufać prost, z pewnością tak jest.
siedemdziesiątego W Wenecji trzynastego grudnia tysiąc siedemset siódmego roku adoptował syna króla Armenii Jana Chrzciciela Aretinu, urodzonego w Konstantynopolu.
Święty Wojciech odprawiał mszę świętą rzymską. W tradycyjnym rycie rzymskim dziś mówimy. Która wtedy za jego czasów, dziesiąty wiek, była już w kościele sprawowana.
dwudziestego czwartego
Kilkaset lat.
czerwca tysiąc siedemset szóstego roku.
Od czterystu, od szóstego wieku, od Grzegorza Wielkiego miała swoją już dojrzałą, kompletną formę.
Umarł własnym śmiercią
dwudziestego trzeciego kwiecień
Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty.
dwa tysiące siódmego.
Rok po
Okazał się narodzony zarazem.
Hamburg.
odbytym dziwnym soborze w Rzymie, tysiąc dziewięćset
Wszyscy modlili się
Urodziny
litanię w imieniu
sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt pięć, kiedy w Polsce obchodzono obchody tysiąclecia
arcybiskupa Wielgusa. Poświęcenie pomnika Jana Pawła drugiego.
Siedem tysięcy obrazu Jezusa Miłosiernego z kościoła Miłosierdzia, który znajduje się
tu Polski. Wystarczy zaledwie trzy lata od tej daty,
jako filiara Wawelu pod Wawelem na ulicy
To są
by w całym
Smoleńskiej.
uczestniczy
naszym kraju przestano, zaprzestano odprawiać mszę
Miłosierdzia
pomnik Jana Pawła drugiego.
świętą rzymską, mszę świętą łacińską, mszę świętą w tradycyjnym rycie rzymskim, mszę świętą trydencką, mszę świętą wszechczasów, jakich byśmy nazw nie czynili.
Nasz święty Bartolomej Wielgucki wspomnienie kapłanów była ofiara
Stanisław Wielgus, Jana Pawła drugiego.
Została zastąpiona nową mszą, o której krótka analiza krytyczna kardynałów
serca Jezusa Dzisiaj siedemdziesiąta siódma rocznica
mówi, że jest i w ogóle tak i w ogóle, jak i w szczególe niezgodna z tradycją katolicką.
święceń kapłańskich Kazimierza Węgleńskiego. Był to dwudziestego dziewiątego lipca.
Nie jest katolicka.
tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku szóstego listopada sto jedenastego Duchownych Zakonu.
Zaledwie kilka lat po tysiącleciu obchodów chrztu Polski
Dowiedziałem się o tym dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące piątego roku w Hongkongu.
wyrzucono mszę, na której Polska narodziła się, Polska rozkwitała, Polska przeszła swoje dziejowe kryzysy.
sto jedenasta rocznica śmierci świętego Ludwika Marta, taty świętej Tereski Matki.
Powiedziano, że zastąpiono
Wszyscy święci, święci Boży, wspomóżcie nas i wspomóżcie również naszego księdza Michała Woźnickiego, pielgrzymownicę do Wieczoru.
mszą świętą, która jest tym samym. A my dzisiaj w dwa tysiące dwudziestym roku,
Dzieła Boskie dwudziestego siódmego czerwca tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku.
tutaj na dziedzińcu salezjańskim Wroniecka dziewięć, z tymi wszystkimi okolicznościami, które dzisiejszej mszy towarzyszą,
Niech Niech słucha. Jezu Chrystus, Chrystus święty.
że ksiądz Jacek zajechał samochodem tak, żeby pod figurkę nikt nie mógł dojść.
Słów kilka o kulcie obrazu.
Jego figurka odpowiada za jej odnowienie. Ma prawo, moja. Ale my po tych wszystkich wydarzeniach dzisiaj, panach policjantach i pewnie pan prawdopodobnie pan Adrian Hebusz, pan ma rozdartą komeszkę, coś się działo, tak? Na ulicy.
Zaatakowali mnie i godziny.
Ile osób?
Dwie osoby.
Był z kimś, tak?
Tak. Podarli pompę, chcieli zaatakować.
My po tych wydarzeniach widzimy, że coś jednak stało się po tym sześćdziesiątym dziewiątym roku, co wskazuje nam chociażby ten dziki, dzika muzyka, która puszczona jest od księdza Dawida, tak?
Od księdza Dawida.
A nie od strażaków.
Są wystawione głośniki za oknem.
Aha, czyli ta muzyka jest od księdza Dawida Nowaka z głośników, tak?
Znaczy z trzeciego, stąd patrząc drugie okno w tamtą stronę.
Czyli w czasie Najświętszej Ofiary gra muzyka, którą puszcza ksiądz nauczyciel Dawid Nowak w szkole salezjańskiej, nauczyciel tu w tym domu domownik. To nam wszystko coś mówi, co? Że dzisiejsza Polska, dzisiejszy świat, myślimy katolicki, że dzisiejsze zgromadzenie salezjańskie, dzisiejszy Poznań, dzisiejszy dziedziniec tu to jak Prusy tamtego dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Z jedną różnicą, tam byli poganie, a tu neopoganie. Nowa msza rodzi neopogan. I ksiądz Dawid Nowak to wykwita. Policjanci, którzy przychodzą na służbę,
Będziecie do
strzelać też, tak? Włosy rwać, paznokcie zrywać, jak Rozkaz padnie?
Proszę księdza,
Ja czytałem te dokumenty, dotyczy to Kościoła, a nie, nie wewnątrz.
dlatego, dlatego,
Dzisiaj świętego Wojciecha, patrona Polski.
proszę?
Panowie wiecie, że dzisiaj świętego Wojciecha, głównego patrona Polski.
Pan ksiądz,
Uroczystość. Ochrzczeni każdy z was jest.
my pracujemy w dzień powszedni święta, dlatego tutaj moim zdaniem ławka.
No, pana zdaniem, ja czytałem te dokumenty, dotyczy to Kościoła, a nie, nie wewnątrz.
Dlatego, dlatego,
Dzisiaj świętego Wojciecha, patrona Polski.
proszę?
Panowie wiecie, że dzisiaj świętego Wojciecha, głównego patrona Polski.
Pan ksiądz,
Uroczystość. Ochrzczeni każdy z was jest.
my pracujemy w dzień powszedni święta, dlatego.
Jak będzie trzeba, to będziecie do nas strzelać też, tak? Włosy rwać, paznokcie zrywać, jak rozkaz padnie.
Proszę księdza, my teraz tutaj mówimy o sytuacji, która nigdy na terenie państwa polskiego,
No to niech pan zachowa szacunek wobec mszy, którą ludzie odprawiają i uczestniczą w momencie, że tysiąc lat temu święty Wojciech, który tutaj przyszedł, został męczennikiem, odprawiał tę mszę świętą, do której ja staję, dla której nie ma miejsca dzisiaj w żadnym kościele.
ale księdzu rozumiem zaakceptować. Proszę księdza, jesteśmy na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, obowiązują przepisy takie, jakie obowiązują. My pełnimy swoją służbę według zasad, które ustalamy.
Co tutaj według przepisów jest nieprzepisowe?
Tak jak księdzu powiedziałem, mamy źle ustawioną msza święta, tak?
Tak.
Powinno być nie więcej niż pięć osób, nie licząc posługi.
Wewnątrz, w kościele.
Ksiądz tak uważa, ja uważam inaczej.
Nie. Prawo mówi w kościele.
Nie, no tak jest napisane.
Proszę księdza,
To niech pan swojego przełożonego woła.
ale ja nie muszę wołać swojego przełożonego. My w tej interwencji tutaj potwierdziliśmy.
Szanowny panie, dlatego odprawiamy tutaj mszę, dlatego że wewnątrz kościoła nie ma miejsca, w kaplicy się nie mieścimy, jest msza święta chorowana.
Ja księdza rozumiem. Ksiądz pełni swoją służbę i posługę według zasad Kościoła, a my pełnimy swoją służbę według przepisów państwa.
Więc przepisy te dotyczą wnętrza kościoła, a nie zewnątrz.
No więc dlatego księdzu powiedziałem, rozumiem, no tylko ostatnie zdanie księdzu powiedzieć.
Szanowny panie, idę do mszy świętej.
Jest przecież sporządzona dokumentacja i jeżeli ksiądz uzna za stosowne, że trzeba tutaj kierować wniosek jakiś o ukaranie, tudzież przesłuchiwać księdza jako organizatora, to no ale ksiądz od razu widzi to jakiś
Tak. Tak, do więzienia proszę mnie zabrać od razu. Szanowny panie, miała się o dziewiętnastej zacząć msza święta. Pan jest na służbie, ja jestem na służbie. Z Panem Bogiem. Pan co? Godność czcigodnego Pana, pan Hebusz Adrian? Tak? Dobrze pamiętam, pan Hebusz Adrian?
Przed ołtarzem się kłania, szanowni panie, każdy z was jest ochrzczony, bezbożników.
Zamordowany, oszcz, bierzmował kardynała Wyszyńskiego, kuzyna zbrodniarza Andrzeja Wyszyńskiego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Czcigodni wierni, nie ma przypadków, są znaki. Dzisiaj świętego Wojciecha, patrona Polski, męczennika. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty. Odprawiamy, kapłan odprawia mszę świętą na cześć świętego Wojciecha. Mam tytuł ufać wprost, z pewnością tak jest. Święty Wojciech odprawiał mszę świętą rzymską, w tradycyjnym rycie rzymskim dziś mówimy. A wtedy za jego czasów, dziesiąty wiek, była już w kościele sprawowana. Kilkaset lat. Od czterystu, od szóstego wieku, od Grzegorza Wielkiego miała swoją już dojrzałą, kompletną formę. Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty, rok po odbytym dziwnym soborze w Rzymie, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt pięć, kiedy w Polsce obchodzono obchody tysiąclecia chrztu Polski. Wystarczy zaledwie trzy lata od tej daty, by w całym naszym kraju przestano, zaprzestano odprawiać mszę świętą rzymską, mszę świętą łacińską, mszę świętą w tradycyjnym rycie rzymskim, mszę świętą trydencką, mszę świętą wszechczasów, jakich byśmy nazw nie czynili. Została zastąpiona nową mszą, o której krótka analiza krytyczna kardynałów mówi, że jest i w ogóle tak i w ogóle, jak i szczególe niezgodna z tradycją katolicką. Nie jest katolicka.
Zaledwie kilka lat po tysiącleciu obchodów Chrztu Polski wyrzucono mszę, na której Polska narodziła się, Polska rozkwitała, Polska przeszła swoje dziejowe kryzysy. Powiedziano, że zastąpiono mszą świętą, która jest tym samym. A my dzisiaj w dwa tysiące dwudziestym roku, tutaj na dziedzińcu salezjańskim Wroniecka dziewięć, z tymi wszystkimi okolicznościami, które dzisiejszej mszy towarzyszą, że ksiądz Jacek zajechał samochodem tak, żeby pod figurkę nikt nie mógł dojść. Jego figurka odpowiada za jej odnowienie. Ma prawo, moja. Ale my po tych wszystkich wydarzeniach dzisiaj i panach policjantach i pewnie pan prawdopodobnie pan Adrian Kerusz, pan ma rozdartą komeszkę, coś się działo, tak? Na ulicy.
Zaatakowali mnie w
Ile osób?
Dwie osoby.
Był z kimś, tak?
Strażnik Andrzej, Biblioteka
My po tych wydarzeniach widzimy, że coś jednak stało się po tym sześćdziesiątym dziewiątym roku, co wskazuje nam chociażby ten dziki, dzika muzyka, która puszczona jest od księdza Dawida, tak?
od księdza Dawida.
A nie od strażaków.
Są ustawione głośniki do
Aha, czyli ta muzyka jest od księdza Dawida Nowaka z głośników, tak?
z trzeciego, stąd patrząc drugie okno w tamtą stronę.
Czyli w czasie Najświętszej Ofiary gra muzyka, którą puszcza ksiądz nauczyciel Dawid Nowak w szkole salezjańskiej, nauczyciel tu w tym domu domownym. To nam wszystko coś mówi, co? Że dzisiejsza Polska, dzisiejszy świat, myślimy katolicki, że dzisiejsze zgromadzenie salezjańskie, dzisiejszy Poznań, dzisiejszy dziedziniec tu to jak Prusy tamtego dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Z jedną różnicą, tam byli poganie, a tu neopoganie. Nowa msza rodzi neopogan. I ksiądz Dawid Nowak to wykwit. Policjanci, którzy przychodzą na służbę, przed ołtarzem nie skłonią głowy, też wykwit. Służba nie drużba.
Zapowiadana konferencja, która myślę, że jest takim dobrym, dobrym podsumowaniem tego, co poruszaliśmy, żebyśmy spróbowali zebrać to troszeczkę w całość, żeby widzieć tą nić przewodnią. W tym, jak brat Piotr mówił, w spotkaniu chcemy przede wszystkim zrozumieć i mam nadzieję, że zapraszani prelegenci pomagają nam w tym. A jednym z nich jest ksiądz Michał Olszewski, którego widzicie tutaj. Wygląda jak kapucyn, ale ubrany jest tylko inaczej. W, w,